Tak, moi drodzy, ten zielono-czarny Monster Bike, którego tutaj widzicie, to jest Monster Bike Tasa Tasowskiego. Dzisiaj specjalnie dla Was wywiad z tym gościem. To jest osoba, która pierwsza tak naprawdę pokazywała nam w necie, jak się to robi. Ja sam bardzo dużo się od niego nauczyłem, także zostańcie do końca. Dobra, rowerki wypakowane. Tam jest Tas.
Elo!
Siema, siema. Jedziemy. On mnie gdzieś zabiera. Jeszcze ja do końca nie wiem gdzie, ale gdzieś mnie zabiera, gdzie będziemy gadać.
Beskidy. Zobaczycie, jak jest ładnie, to możecie do nas przyjechać.
O, o, to jest dobre zapro, to jest dobre zapro. Ja już przyjechałem, no to lecimy. Co tu się wydarzyło? Co tu się właśnie wydarzyło w naszej pięknej, spokojnej przejażdżce? Jechaliśmy, zobaczcie, na największej zębatce jadę z ładną kadencją, żeby ten łańcuszek jeszcze wytrzymał, ale nie wytrzymał. Nie wytrzymał, a ten jedzie dalej.
A ja nie mam łańcucha. No dobra, mam. Ale wiecie co? To jest tutaj moc. Ino zazgrzytało i trzeba naprawić.
Koniec. Koniec, koniec. Zaraz zobaczymy, czy tutaj są wszystkie rzeczy, które są do tego potrzebne.
Wiecie, jak wyglądają dłonie osoby, która ma silnik w kole? W ten sposób. A osoby, która ma centralny napęd. <laughs>
Tak, niestety, niestety, ale yy, fart jest taki, że miałem ze sobą skuwacz łańcucha i jest gotowy. Mam nadzieję, że już więcej ogniw nie pójdzie na drodze do góry. Yy, daleko jeszcze mamy?
Jeszcze mamy w granicach pięciu kilometrów.
To damy radę, chyba damy radę.
Także przejedziemy i myślę, że w drugim miejscu, aczkolwiek łańcuch jest tak mocny jak najsłabsze ogniwo, także do zobaczenia.
Dobra, zobaczymy.
<laughs>
Pasta B H P, pasta B H P. Chociaż trochę, wyczyścić te ręce.
No to jedziemy dalej.
Jedziemy. Jedziemy, gonimy go. A przynajmniej spróbujemy dojechać za nim. Bardziej taki cel będzie nam przyświecał. Że? Haha, mit podjechał.
Oj, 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 oj.
<laughs> No, no to tak, to tak.
Ale wcześniej się zatrzymał.
To niestety. Wow. Odpocznij sobie. Wow.
<laughs> Cześć wam. To jest na...
No to jesteśmy, jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jakie dwa piękne rowerki nas tu przywiozły. Mamy naprawdę malownicze otoczenie i właśnie w takim malowniczym otoczeniu nagramy Wam właśnie tą rozmowę. To jest taka rozmowa, na którą ja, kurczę, długo czekałem. Słuchaj, no zaraziłeś Poza mną setki, nawet tysiące Polaków do tego, żeby siedli sobie w warsztacie i zaczęli konwertować rowery na elektryki.
Hmm. Składać. Pewnie dużo osób mnie słyszało z głosu na YouTubie, ale mało kto mnie widział, więc...
Właśnie, no właśnie. No, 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 no właśnie. TAS Tasowski, tak, tak się nazywa twój kanał.
<laughs> Tak.
Jak to się stało, że w ogóle, co, co wpadło ci do głowy, że w ogóle go otworzyłeś?
Widzicie content na tym kanale. To albo są wycieczki, e, różne, znaczy były w sumie, ale wycieczki, różne relacje z wypraw, albo poradniki. I ogólnie rzecz biorąc, ja uwielbiam się dzielić wiedzą. Jak widzicie, większość tych, na, tych moich filmików na, na YouTubie to są różnego rodzaju poradniki. Jak coś robić, jak coś składać, bo mnie to daje strasznie wielką frajdę, jak mogę Wam coś pokazać ciekawego. A też, wiecie, na YouTubie nie ma, ta, przynajmniej nie było takich kanałów zbyt wiele, szczególnie na polskojęzycznym. A jak sam składałem taki rower swój pierwszy, to odbijałem się od tylu ścian, tylu problemów technicznych, zepsułem tyle rzeczy, że jakby wtedy był ktoś, kto by mi pokazał dużo różnych ciekawych rzeczy, jak to zrobić, jak to zmontować, to byłoby łatwiej. Także wy żyjecie w idealnych czasach wiedzy.
Na dobrą sprawę oszczędziłeś mnóstwo pieniędzy dla obcych ludzi.
No, dużo osób nie docenia, ale naprawdę, jak się już od razu robi takie rzeczy i, i pokazuje i, i, i zepsuło się w życiu dużo sterowników, to potem można pokazać, jak to zrobić dobrze i nie popsuć.
Tak jest. Mhm. No okej.
Także e, ja wiem, że dużo osób mi tam mówi, żeby kręcić tych filmików więcej, ale staram się.
Okay. Ale to właśnie, to pomyśl sobie, że to jest duży komplement, bo skoro ludzie łakną filmów, które nagrywałeś, to znaczy, że tęsknią.
Oj, tęsknicie za mną?
Na pewno, ja tęsknię, ja tęsknię.
Pewnie tak, tęsknicie. Motywuję się do tego, ale później Wam opowiem, czemu tych filmików jest mniej.
Dużo osób się obrazi za to, że ja nazwałem ten pojazd rowerem. Nie obrażajcie się. Jest to taka szara strefa w Polsce, więc niektórzy nazwą to rowerem, niektórzy nazwą to motorowerem, ale wiecie, o co chodzi, nie? Ten pojazd jest z tobą od bardzo dawna.
Ja mam bardzo powolny sprzęt, chociaż nie wygląda, bo większość takich sprzętów, które widzicie na internecie, to wiecie, jak się chwalą.
Mhm.
Buksują, jeżdżą szybko, a ja jeżdżę spokojnie, bo wychodzę z założenia, że to jest tylko narzędzie. Jak ktoś jeździ, to wiecie, gdzie ma, tutaj ma, w głowie ma do takiego jeżdżenia.
Mhm.
Ja sobie spokojnie jeżdżę, ze wspomaganiem. Teraz jak jechaliśmy z Tabą, kulturalne tempo, piętnaście na godzinę, bardzo fajnie się jeździ. E, czy te sprzęty są mocne? Są mocne. Czy jeżdżą daleko? Jeżdżą daleko. Ale wiecie, to jest wszystko narzędzie, które się wykorzystuje. Jak trafia w dobre ręce, to się potrafi naprawdę fajnie e, uzupełniać razem, razem z jeżdżącym.
Tak. Mamy tutaj sprzęt, w którym Cała ta powierzchnia jest baterią i tu pewnie na górze jest też i sterownik. Co tutaj mamy za sterowniczek?
Wiecie co, to jest e, wektorowy sterownik, bo mhm. jednak ten mój rower ma duże koła, stosunkowo duże, bo to jest dwudziestosześciocalowe obręcze, ale e, fatbike'owa obręcz, ale nałożone zwykłe rowerowe trzycalowe, bo e, jednak jest to duża średnica koła, a wiecie, im większa średnica koła, to tym większy moment obrotowy potrzebny, żeby nim poruszyć, a więc i większy prąd, e, większe grzanie silnika, większe zużycie energii.
Fatbike'owe dodatkowo. Mhm.
Ja wybrałem wolnobieżny silnik, tak żeby moment obrotowy silnika był na tyle duży, żeby w miarę sprawnie takim, e, takim pojazdem jeździć. Byłem w większości krajów europejskich, jeździliśmy po najróżniejszych górach. Ja mieszkam w Beskidach, e, widzieliście e, widoki, tutaj każda góra jest do zdobycia. To nie sprzyja szybkiej jeździe.
Mhm. To prawda, no tutaj macie niesamowite warunki.
No jesteś teraz w Szczyrku,
Pięknie, jest pięknie. Nie mogę się napatrzeć na otoczenie, ale z kolei ludzie z gór przyjeżdżają nad morze i nie mogą się napatrzeć na morze. No ale ja to chyba długo nie będę mógł się tutaj napatrzeć, ta okolica jest przepiękna. I faktycznie, jak myślę sobie właśnie o, o takim sprzęcie, jak tu stoi obok mnie, no to to tak właśnie wygląda. Macie duży, wolnobieżny silnik w tylnym kole, bardzo dużą baterię.
siedemdziesiąt dwa wolty i pięćdziesiąt osiem amperogodzin.
Mhm.
No to będzie,
pięćdziesiąt osiem amperogodzin? Też tak myślę.
no nie oszukujmy się, to jest specyficzny sprzęt. Duży, nie jest dla każdego, problemy z mobilnością, problemy z obsługą techniczną, no bo to są na przykład opony, które się zużywają przy takiej dość dużej wadze. Trzeba kochać taki sprzęt, żeby, <laughs> żeby zostawić go na lata.
Tak, zdecydowanie.
Także ja mam go, nie mam innego.
Z racji, że jesteś założycielem, współwłaścicielem NEXUN kropka p l, sklepu z częściami do przeróbki rowerów na elektryczne, z którym ja już współpracuję trzy lata i to musi wybrzmiewać, bo wiesz co, bo ludzie zaczynają do mnie mówić, czy ja jestem właścicielem. Ja mówię, nie, nie, nie.
Hmm.
To jest właściciel, czy wręcz współwłaściciel, bo wy macie zespół. Jakie rowery teraz najczęściej ludzie konstruują? W którą stronę ta branża się, czy ona się zmienia, czy jest ciągle taka sama? Jak to widzisz ze swojej perspektywy?
No to rowerów elektrycznych jest coraz więcej.
Jest coraz więcej, też to widzę, no.
I teraz kiedyś było tego zero procent, no powiedzmy dziesięć lat temu. Jecha, jechało się po górach, naprawdę elektrycznych było bardzo mało. Po dziesięciu latach jest może tego z sześćdziesiąt procent.
Mhm.
Ale jedźcie sobie gdzieś do Austrii albo do Włoch, w Alpy, tam jest dziewięćdziesiąt pięć procent elektrycznych rowerów. I teraz zobaczcie, jest taki efekt. Osób, które potrafią sobie sami rower elektryczny złożyć, czyli mają de facto możliwość wpłynięcia na jego parametry, jest mniej więcej stała ilość. Ta grupa rośnie bardzo powoli. Po prostu kto się miał już dowiedzieć o rowerach elektrycznych, to się dowiedział.
Tak, tak, też tak myślę.
A ci, ta cała chmara laików, którzy wchodzą i oni by chcieli, ale nie umią.
Dopiero wchodzą. Mhm. Tak.
A przez to e, coraz większa ilość osób wchodząca w taką, e, jakby wchodzi na ro-, y, y, YouTube, na internety, wpisuje rower elektryczny, ogląda sobie, widzi różne poradniki i ona, oni jednak w pierwszej kolejności trafiają na rowery e, fabryczne.
Tak, tak. Gotowce, gotowce.
Dlatego tak lawinowo rośnie ilość użytkowników taki, tego typu rowerów. I to jest bardzo fajne do momentu, aż w swojej drodze e-bike'owej nie trafią na kogoś, kto ma złożony rower elektryczny.
Ma świetną konwersję, dokładnie.
Niekoniecznie chodzi o moc, zna się na konserwacji, służy mu znacznie dłużej niż rower fabryczny i wtedy e, przychodzi z założeniem, że wystarczyło e, trafić na rower przeróbkę w pierwszej kolejności, a nie w drugiej i on byłby szczęśliwszym użytkownikiem takiego roweru.
Ja myślę, że zbudowanie roweru własnoręcznie sprawia, że faktycznie możesz go naprawdę do siebie dopasować pod każdym kątem. E, tak jak nawet tutaj rozmawiamy cały czas, tu macie rower dopasowany do TASa, dlatego że on właśnie tak jeździ po górach całymi dniami, e, jeżdżą razem z żoną, a tam na przykład macie mojego B M C K, który nawet, nawet jednej trzeciej trasy by nie zrobił takiej, jak ten pojazd przejedzie, dlatego że ma malutką bateryjkę, malutki silniczek, waży tyle co dwie kury, no ale dzięki <laughs> temu ja mogę jechać sobie na jakieś zjazdy i on sobie jakoś tam poradzi, nie?
Teraz się zwracam do osób, które już mają swój rower elektryczny, które złożyły. Może od nas, może od kogoś innego. Pamiętacie swoją pierwszą jazdę? Ten e, banan, który trzy dni z ust nie schodził, a po pierwszej przejażdżce, jak sobie w nocy wyobrażaliście, gdzie to potem będziecie jeździć?
Ta, ten moment, tak, tak. O, no, no, to jest tak, że się jeździ, aż się nie rozładuje bateria, podpina się i się patrzy, kiedy się naładuje, żeby jeszcze raz się przejechać.
I to jest ten efekt. Ile pojazdów jesteście w stanie sobie zbudować w domu? Zbudujecie motor? Prawdopodobnie nie.
No, ciekawe.
E, samochód zbudujecie? Prawdopodobnie nie. Hulajnogę elektryczną zbudujecie? Jest już łatwiej, ale dostęp do ram, do...
No, no właśnie, to tak, tak.
to jest trudno. A rower elektryczny zbudujecie. A wiecie, że to hobby, rower zostaje potem na lata?
To prawda.
Naprawdę nie znam nikogo, kto złożył rower elektryczny, pojeździł i stwierdził, wiesz co, nie, to nie dla mnie.
I znudziło się. Mhm.
Ja wiem, że brak czasu, rodziny, ja to wszystko rozumiem.
My, te, my mamy takie same życia jak wy, nie? Takie same.
Tak, ale jak macie cały słoik wypełniony fasolą, symbolizujący to, ile czasu macie do dyspozycji, a przecież słoik jest pełny, to zawsze da się tam, wiecie, ryżu dosypać, wytrzepać, zawsze się znajdzie pół godziny.
Ach, tak. Ziarenek, tak, ziarenek. I tak.
A pół godziny na rowerze analogowym oznacza odwiedzenie miejsc, gdzie było się już tak dużą ilość razy, że nie ma motywacji, żeby wyjść. A te same pół godziny, które macie na rowerze elektrycznym, to się nagle okazuje, że macie wokół domu taką pętlę, okrąg w promieniu powiedzmy dwudziestu kilometrów, Może pół godziny, nie, godzinka, o, dwudziestu kilometrów dookoła, które możecie zwiedzić.
O, dobry, dobry punkt widzenia. No, no, no.
A wiecie, ile ciekawych miejsc w okolicy dwudziestu kilometrów? Ja wiem, że wydaje wam się, że mało, bo na mało na rowerze jeździliście.
Szybki wypad, reset mózgu i z powrotem do działań, nie?
No tak, bo to podtrzymuje, to chce się po prostu, nie, nie?
Tak, tak, ja też, ja też to zauważyłem. Będę chciał za chwilkę namówić Tasa na, na to, że się zamienimy, jak będziemy gdzieś tu jeszcze kawałek jeździć.
O, o, żeby cię ta moja bestia nie zabiła.
Nie, nie. Nie, ja ten, ja jestem spokojny, ja ogarnę.
Także nawet nie wiecie, czy nie mając roweru elektrycznego, a oglądając ten film, to nie jest pewien początek wieloletniej drogi, tylko trzeba się któregoś dnia obudzić, stwierdzić, to jest ten czas, myślałem o swoim rowerze elektrycznym, chcę go zmontować, wchodzimy w to, niech się dzieje, co chce.
W takim tak. Dzięki za tą rozmowę. To bardzo inspirująca.
Do usług.
Mam nadzieję, że i Wam się podobała. A my idziemy jeszcze tutaj coś się przejechać. No trzeba skorzystać z tej pogody, bo mamy niesamowitą pogodę i okoliczności.
Jest idealnie.
Idealnie. Dobra, dzięki, do potem. Lata za mną. A wystarczy, że mam tutaj w kieszeni pilota i mnie śledzi, omija drzewa. Wow! Lądowisko na ręce. To będzie zamianka. Ten pojazd płynie, ale bardzo komfortowa kanapa. Ależ to idzie! Dawno nie jeździłem na takim. No, daje dużo emocji, szczególnie jak mu się odkręci troszeczkę manetę. No, ja wiem, że to jest coś takiego, co ludzie lubią.
Wystarczy, że ja lubię.
No, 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 ja się nie dziwię, można to lubić.
<laughs>
To naprawdę można lubić. A powiedz, jak to by się jechało na midzie?
Wiecie co, jechało mi się ciężko, ponieważ jak jestem przyzwyczajony do wkładania dużo siły w kręcenie kierownicą i balansowania, to jak nagle musiałem jeździć na rowerze trzy razy lżejszym, to za dużo energii wkładałem w to, w tą jazdę i bardzo było dla mnie takie nerwowe to jeżdżenie.
W pracę ciałem. Okej, okej.
Także wymaga wielu kilometrów, żeby się przestawić. Ja jestem za, zaprogramowany chyba już na... Zresztą nie wygląda, jakbym lubiał jazdę siłową, ale jednak e, lubię.
Okay. Rozumiem.
Więc ogólnie jest to dla mnie yy, wygodniej mi z przyzwyczajenia chyba do tego, aczkolwiek sprzęt lżejszy, żeby się przestawić, to można się pobawić.
Jasne.
Podskoczyć, pobawić się.
A ja opowiem Wam, jak się na tym jeździło. To pewnie w oddzielnym filmie, w którym to jakoś to tak podsumuję, bo to będzie i tak już za długi materiał na dzisiaj.
Wszyscy się przyzwycza- przyzwyczajają do długich materiałów, a to trzeba krótkie, szybkie.
Ta... Tas, dziękuję. Dziękuję za tą przejażdżkę, za rozmowę. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.